Baśń z Chin. A story from China. O prządce i pasterzu krów. The Weaver and the Cow Herdsman. Opowieść o dwojgu kochanków, których głębokie uczucie zatriumfowało nad samotnością. A tale of two lovers whose deep affection triumphed over loneliness. To jest historia nieszczęśliwej miłości. This is a story of star-crossed lovers. Opowieść szalenie piękna, ale potwornie smutna. A tale of both great beauty and tremendous sadness. Rozpoczyna się od króla nieba, władcy wszechświata, który miał córkę o imieniu Prządka. It begins with the Sky King or ruler of the universe, who had a daughter named Weaver Girl. Była nie tylko lojalną córką, ale też bardzo pilną prządką. In addition to being a loyal daughter, she was also a very diligent weaver. Pewnego dnia jednak król nieba wyczuł w niej głęboką samotność. One day, however, Sky King sensed in her a deep loneliness. Aby ją uszczęśliwić, zapoznał ją z młodzieńcem, którego imię tłumaczy się jako pasterz krów. In order to make her happy, he introduced her to young man whose name translates as cow herdsman. Tych dwoje od razu zakochało się w sobie i z błogosławieństwem króla ożenili się. The two quickly fell in love and under the king's blessing got married.
Za dużo dobrego. Too much of a good thing. Wyglądało na to, że będą szczęśliwi, że będą żyli długo i szczęśliwie. It looked as if the two would live happily ever after. Nie potrafili znieść ani minuty bez widoku tego drugiego, for they could hardly bear to be out of each other's sight. Ich uczucie było tak piękne, że jest to nie do opisania, a ich upojenie ponad wszelką miarę. Their passion was beautiful beyond description, their rapture beyond measure. W rzeczywistości nowożeńcy byli tak całkowicie zaabsorbowani sobą nawzajem, że zaczęli lekceważyć wszystko inne poza ich wielkim romansem. In fact, the newlyweds were so completely absorbed in one another that they neglected everything else outside their romance. I tak prządka przestała prząść, a przez to król i jego służba nie mieli się w co ubrać. The weaver girl stopped weaving, leaving the king and his servants with no cloth. A pasterz krów przestał doglądać swojego stada i krowy rozbiegały się bezładnie po całej galaktyce. And the cow herdsman left his herd unattended, leaving the cows to wander throughout the galaxy in disarray. Król był wściekły i uznał, że to zachowanie trzeba ukarać, i odwołał przywilej tych dwoje bycia razem. The king was furious and decided that the pair's behavior revoked their privilege of being together. I rozdzielił ich, usadawiając ich po przeciwnych stronach drogi mlecznej, zwanej również w mitologii niebieską rzeką.
He separated them by putting them on opposite sides of Milky Way, described in mythology as celestial river. I tak prządka stanęła na zachodzie, a pasterz krów po wschodniej stronie rzeki. With weaver girl in the west and the cow herdsman in the east. Zrozpaczeni obydwoje płakali i trwali w nieustającym żalu, a ich jęki rozpaczy brzmiały echem po całych niebiosach. Devastated, the two cried and grieved unceasingly, their wails of despair echoing throughout the heavens. Rozdzieleni kochankowie dziś są reprezentowani przez dwie gwiazdy. Jest to Altair w gwiazdozbiorze Orła i Vega. The distanced lovers are represented in today's night skies by the stars of Altair and Vega. Odgłosy smutku i złamanych serc wydawane przez przeklętą parę kochanków odbijały się echem aż do samej ziemi. I głęboko przejęte sroki i kruki postanowiły dopomóc kochankom. To je zainspirowało, aby raz w roku wzlecieć do góry w niebo i uformować most ponad drogą mleczną. W ten sposób chciały ulżyć przeklętej nie rozpaczy kochanków.
The sounds of sadness and heartbreak emitted by the cursed couple reverberated down to earth, where it deeply moved all the magpies and ravens, inspiring them to fly up to the heavens once a year to form a bridge across the Milky Way, thus providing a precious respite amid the accursed lovers' despair and separation. To coroczne połączenie pomiędzy prządką a pasterzem krów ma miejsce siódmego dnia siódmego miesiąca według kalendarza księżycowego albo siódmego księżyca według koreańskiego. Wtedy to tory ruchu obydwu gwiazd dają wrażenie, dają iluzję, że gwiazdy spotykają się na niebie. This annual reunion between the Weaver Girl and the cow herdsman occurs on the seventh day of the seventh month in the lunar calendar, or seventh moon in Korean, a time when the movements of both stars lend the illusion of them meeting at the top of the sky. W baśniach ludowych powiadają, że jeżeli jakiś kruk czy sroka pozostaje w tym dniu, tej nocy na ziemi, to tylko dlatego, że jest chora albo umiera. Folklore commonly describes any raven or magpie which remains on earth on this day either as sick or dying. Ponadto, jeśli pada podczas wieczora przed spotkaniem gwiazd, additionally, if it rains in the evening before the meeting of the stars, to jesteśmy świadkami łez radości i szczęścia połączonych kochanków. We can witness the tears of the reunited lovers' happiness and glee.
Ale deszcz, który często pojawia się o poranku po spotkaniu gwiazd, to łzy żalu i złamanych serc kochanków, którzy przygotowują się na kolejną całoroczną rozłąkę. The rain that commonly appears on the morning afterward, however, are the tears of grief and heartbreak the lovers shed as they're prepared to part for another year. Bye.